Witamy w Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Nissana Qashqai'a z dwulitrowym silnikiem o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych z dwa tysiące jedenastego roku. Zamontowaliśmy tutaj instalację B R C Sequent trzydzieści dwa, włoski produkt z dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów, ceniony przez klientów, ceniony również przez montażystów z racji bardzo dobrych możliwości regulacyjnych do każdego autka. Oto poszczególne elementy całego systemu. Centrala sterująca Sequent trzydzieści dwa, listwa wtryskiwaczy, oryginalne wtryskiwacze koloru pomarańczowego B R C, filtr fazy lotnej, filtr fazy ciekłej oraz reduktor. Dodatkowo autko z racji swojego japońskiego pochodzenia zostało doposażone o system lubryfikacji gniazd zaworowych marki J L M. Jest to system czterokanałowy z dostarczeniem płynu lubryfikacyjnego osobno do każdego z kanałów kolektora dolotowego. System ten ma za zadanie dodatkową ochronę gniazd zaworowych. Auto spala około dziesięć litrów benzyny, gazu około jedenastu litrów. Na każdym tysiącu kilometrów oszczędzamy dwieście czterdzieści złotych. Przełącznik zamontowany mamy w wolnym miejscu tuż obok oryginalnych guziczków od kontroli trakcji, regulacji wysokości świateł i położenia lusterek. Wolne, niewykorzystane miejsce. Dzięki temu przełącznik wygląda jak rozwiązanie fabryczne. Wlew gazu zamontowany został pod klapką wlewu benzyny. Jest to cały wlew z racji dużej ilości miejsca, nie wymagający stosowania dodatkowych końcówek. Pod tym koreczkiem znajduje się pełnowymiarowy wlew, taki jak możemy dostrzec na przykład w zderzaku, czyli podłączamy pistolet bezpośrednio. Zbiornik o pojemności czterdziestu siedmiu litrów zamontowaliśmy w miejscu koła zapasowego. Pozwoli on na przejechanie około trzystu pięćdziesięciu kilometrów między tankowaniami, co jest bardzo rozsądnym wynikiem. Powiedzmy sobie coś jeszcze o kosztach. Taka instalacja kosztuje dwa tysiące dziewięćset złotych. Zwrot kosztów montażu następuje już po dwunastu tysiącach kilometrów. Do tego doliczmy jeszcze już niewielki koszt lubryfikacji, czyli dodatkowej ochrony gniazd zaworowych. Jest to koszt trzysta złotych w wersji już czterokanałowej, troszeczkę udoskonalonej. Warto zainwestować przy silniczkach tego typu, by mieć spokojną głowę. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do skorzystania z usług firmy Energy Gaz Polska w dziedzinie montażu oraz serwisu instalacji gazowych do aut z wtryskiem pośrednim oraz bezpośrednim. Zapraszamy.